Jak trudno jest związać koniec z końcem Europejczykom z niepełnosprawnościami? Prawie 87 milionów osób w Unii Europejskiej ma jakąś formę niepełnosprawności, a wiele z nich boryka się z trudnościami finansowymi. W 2024 roku prawie 1 na 4 osoby z niepełnosprawnościami stwierdziła, że z trudem wiąże koniec z końcem, w porównaniu z około 1 na 6 osób bez niepełnosprawności. Ta nierówność jest widoczna w każdym kraju Unii Europejskiej. Jednak osoby z niepełnosprawnościami są mniej narażone na trudności finansowe w Luksemburgu, Niemczech, Holandii czy Finlandii. Z kolei w Grecji i Bułgarii ponad połowa respondentów zgłosiła trudności ze związaniem końca z końcem. Jeśli już teraz trudno jest pozwolić sobie na podstawowe wydatki, niespodziewane wydatki mogą być jeszcze gorsze. 38% osób z niepełnosprawnościami żyje w gospodarstwach domowych, które nie są w stanie poradzić sobie z nieoczekiwanymi wydatkami. Takich osób bez niepełnosprawności jest 26,5%. Liczba ta jest wyższa na Litwie i w Bułgarii, a niższa w Holandii i Luksemburgu. Świadczenia socjalne i zasiłki mają ogromne znaczenie. Bez nich prawie 70% Europejczyków z niepełnosprawnościami byłoby zagrożonych ubóstwem w 2024 roku. Jednak nawet przy wsparciu społecznym wskaźnik zagrożenia ubóstwem utrzymuje się powyżej 30% w krajach bałtyckich i Chorwacji.